Moi drodzy widzowie, rozpoczynamy nowy odcinek i chciałem wam się na samym początku pochwalić czymś fajnym, bo jak dobrze wiecie, dużo pracuję i pracuję w podróży i mam nowego laptopa Microsoft Surface od Komputronika i dzisiaj będę go testował. A jak najlepiej przetestować taki ultra, super szybki, lekki laptop? Najlepiej w podróży, więc wybieramy się do Hiszpanii. Dzieciaki jeszcze nic nie wiedzą, Justyna Bimbina zdecydowanie wie, bo kupowała bilety i zabieramy się do tej Hiszpanii, żeby przetestować tego laptopa w podróży, jak się będzie miewał, jak się będzie sprawował i ile wytrzyma jego, ponoć wytrzymała bateria. Więc wsiadamy w samolot i lecimy. Plecaki spakowane, napakowane. Jeszcze nigdy nie miałem w życiu takiego pojemnego plecaka, gdzie yy, no, zmieściło mi się naprawdę wszystko. Później wam pokażę, co najważniejsze. Laptop jest tutaj, leciutki, pozamykany i mobilny. Czyli można wszędzie sobie usiąść, otworzyć i działać. Jesteśmy już na miejscu, lotnisko w Alicante, niewielkie lotnisko, podobnie jak niewielki był samolot. <laughs> Czy dało się pracować mimo wszystko na tym laptopie w samolocie? Niekoniecznie, po pierwsze dlatego, że zapomniałem słuchawek, a po drugie, <laughs> patrząc na to miejsce na nogi, to naprawdę na laptopa i tak nie ma miejsca, tam na telefon jest ciężko. Więc jedziemy do hotelu i tam będziemy działać już dalej. Jesteśmy tutaj na miejscu, mamy przepiękne mieszkanko, można to domem nazwać. Dwie łazienki, dwie sypialnie. Rozkładamy sprzęt. Co tu będziemy robić? Będziemy właśnie nagrywać odcinek na kanał do roboty z człowiekiem, który takie mieszkania wynajmuje, dzierżawi, sprzedaje i wszystko co z tym związane. A co związane, to się też tego wszystkiego dowiem. Laptop testujemy już od jakichś dwóch, trzech tygodni. Teraz tworzę z tego odcinek, bo jak dobrze wiecie, zazwyczaj nie pokazuję czegoś, chyba że odpakowujemy, robimy jakiś unboxing i od razu z tego korzystamy, ale wiadomo, laptop jak to laptop, korzystamy z niego na co dzień, a teraz robimy taką dla Was wideo recenzję. Jest. I ładowarka też jest bardzo fajna, to wam też pokażę na samym początku tą ładowarkę, czyli sobie ją przypinamy tutaj i jak na przykład ktoś, nie wiem, przechodzi, pociągnie przez przypadek tą ładowarkę, no to ona sama odpada, więc co o nim więcej to jeszcze w dzisiejszym odcinku. Będziemy tutaj dużo podróżować, dużo pracować mobilnie, więc też się dowiecie, ale też zobaczycie piękne krajobrazy Hiszpanii, Alicante i tym.
Chciałam powiedzieć, pokazałeś środek tutaj domu, ale pokaż zewnątrz.
I tutaj mamy takie piękne miejsce, ogólnodostępne baseny, zobaczcie, brodzik, duży basen. Dzieciaki mogą się kąpać, ale wiemy też, że jest jeszcze góra. Witajcie w naszej bajce. No jest przepięknie, naprawdę.
Widoczki. Tam morze mamy. O, jeszcze poubieram, bo dopiero otworzyłem tą swoją torbę, więc muszę się szybko przebrać i lecimy dalej. Wybraliśmy się na zwiedzanie nieznanych, czyli Justyna wbiła po prostu cokolwiek w G P S i mówi, tu będziemy dzisiaj spacerować.
To tak nie było. Przeczytałam, że tu jest ścieżka taka do spacerowania z pięknym widokiem na skały i morze.
W tym momencie nie przesyłamy wam za dużo ciepła i słońca, choć ciepło, dwadzieścia stopni jest, ale słońce dzisiaj za chmurkami.
Witek się zmęczył i ma drzemeczkę. W ogóle po ostatnich wakacjach, jak byliśmy w Turcji, to zeps- linie lotnicze zepsuły nam wózek całkowicie i nasz karbonowy Melios Cybexa się rozpadł po prostu na pół. Rama cała pękła i pożyczyliśmy teraz wózek od znajomych. Nie no, klimat jest przedni, zaraz słoneczko już zajdzie, jest jakoś siedemnasta trzydzieści, więc tutaj słoneczko tak do osiemnastej. Nie no, klimat serio. Zazdroszczę wszystkim, którzy mają to tutaj co weekend. Wiecie, piasek, woda. Takie bardzo e, hiszpańskie jedzenie. <laughs> Podoba mi się tu wystrój, a tobie, Wojtek?
O, jest przepiękny. Lepsze jest jedzenie niż wystrój, ale...
Ile czekaliśmy, Wojtek, na jedzenie?
Kurde, z dwie i pół minuty. <laughs>
Serio. Tu mamy bao z wołowin... Tak, wołowina? Wołowina?
Tak.
I bao z kurczaczkiem.
Rama też wygląda bidnie trochę, ale...
Tak? Zjedliśmy już sobie, jedziemy na szybkie zakupy. A co jest najpiękniejsze? I tutaj przed sklepem normalnie <laughs> rosną sobie limonki. Już wam pokazuję. No ciekawe, ciekawe. <laughs>
Nikt nie widział.
Spadły li, ale zapachniało. O ja cię.
Mmm, jak zapachniało. Wiem, że Hiszpania może wam się kojarzyć z tapasami i jakimiś mm, paellami i tym podobne, ale my zrobiliśmy sobie na kolację hot dogi z hiszpańskimi parówkami. Więc teraz czas na mm, kolejną pracę, pracę na laptopie i pracuję sobie już tutaj chyba z półtorej godziny lekko. osiemdziesiąt sześć procent, bez ładowarki, bez ładowania. Nie montowałem teraz aktualnie, ale mm, oglądałem coś na YouTubie, poprawiałem jakieś filmy wizualnie i tym podobne, więc to jest naprawdę niesamowite. Co do samego montażu, sam montaż, wiadomo, że nie jest to komputer stricte stworzony do montażu, tak jak ten, co mam, że tak powiem, stacjonarny w domu. On nie ma wentylacji, nie ma powiedzmy odprowadzania tego ciepła, ale też się tak nie grzeje przy samym montażu, czyli w cztery K sobie montujemy, jest spoko, ale wiadomo, że jak jedziemy gdzieś, to raczej głównie po to, żeby zrobić jakieś poprawki, stworzyć jakiś, nie wiem, reelsa czy coś takiego, a niekoniecznie czterdziestominutowy film w cztery K na takim laptopie, który jest dość mobilny. Co jeszcze mamy? Tutaj szesnaście gigabajtów ramu yy, i tutaj jest procesor Snapdragon. Czy Wam to coś mówi? Może tak, może nie. Mi wcześniej, zanim się czegoś o tym więcej dowiedziałem, to nie mówił mi wiele. Tak jak sobie tutaj montujemy, akurat nie wiem co tu montowałem, jakieś, aha, robiłem sobie jakieś reelsy czy, czy rolki z odcinka o mm, pieczarkach. No to tak jak mówię, to chodzi wszystko bardzo szybko, bardzo zwięźle.
Ale ładny obraz
No obraz jest super, no i to też jest fajne, że tu można sobie coś przeciągać, ruszać. To też w przeglądarce jest bardzo fajne, bo jak wiecie, ja mam tutaj mnóstwo różnych zakładek.
Ej, a wiecie, ciekawostka jest taka, że jak zapytam Wojtka na przykład, co jest w tej zakładce, to on wie.
W każdej, w każdej zakładce wiem, co jest. To jest po prostu mój mózg A D H D, działa na tylu zakładkach w środku w głowie i tak samo działam i patrzcie, no i mam, nie wiem ile teraz, nie wiem ile bym musiał sprawdzić w historii. Um, nie wiem ile jest, czterdzieści dwie zakładki mam otwarte, czterdzieści dwie zakładki yy, i on naprawdę chodzi. I tutaj sobie włączę teraz Adobe, nie wiem, Premiere Pro czy Photoshop i wszystko gdzieś tam funkcjonuje, gdzie każda zakładka, to można sobie wyświetlić, mm, zabiera. Gmail wykorzystuje trzysta megabajtów pamięci, kolejna zakładka Gmail sto czterdzieści megabajtów pamięci, dokumenty dwieście pięćdziesiąt megabajtów, więc <laughs> tych megabajtów pamięci wykorzystywanych przez, przez Google Chrome jest naprawdę sporo, ale tak jak mówię, każda jest mi potrzebna. Do czego nawiązywałem? Do tego właśnie pracowania na dotykowym ekranie. Sprawdzić Facebooka, sprawdzić, tutaj sobie robimy roleczki i to jest naprawdę tutaj sztuczna inteligencja. O, tu też trzeba to zauważyć, że mamy tu Copilot, sztuczną inteligencję Copilot i mamy do tego też przystosowany bezpośrednio przycisk. Pisałem do Komputronika, bo z nimi mam współpracę, oni dostosowali ten laptop do mnie. Mówię, coś co musi być, to właśnie taki laptop multimobilny z dużą baterią, która będzie na długo trzymała i jeszcze dwie rzeczy były co najważniejsze, czyli żebym mógł sobie na tym montować, pracować tak jak pracuję na co dzień i ten dotykowy ekran. No i wszystko się spełnia, wszystko jest spoko. Sporo osób już pisało na Instagramie, co to za laptop, więc polecałem. A ja dalej sobie pracuję, jem tego hiszpańskiego hot doga w polskim wydaniu <laughs> z ketchupem i nie tylko. A widzimy się za chwilę. Dzisiaj od rana sobie działamy znowu na tarasiku. Pochmurnie dziś zdecydowanie, nie jest już tak pięknie jak było wcześniej. Praca w re. Piękne widoki. Coca-Cola jakaś dziwna. Zero sherry. No i sobie tu działamy. Justyna z chłopakami. Wygoniłem ich, bo miałem kilka telefonów do wykonania. Wygoniłem ich do, nie wiem, na plażę czy gdzieś, a ja w tym pięknym widoku, z tą piękną atmosferą po prostu sobie pracuję. Czemu piękny? No bo tam mamy, jak wiecie dobrze, baseniki. Kurczę, intensywnie, ale to dlatego, że jest czwarty kwartał, dużo tematów do zamknięcia i w sumie taki urlop to w sumie prawie, że nie urlop. Fajnie, że yy, chłopaczki Justyna gdzieś tam sobie wybyli i, i korzystają z tej hiszpańskiej atmosfery, a ja no jak dzień, jak co dzień, dwunasta godzina przed laptopem, wstałem o ósmej, stworzyłem już kilka rolek, wykonałem o dzisiaj pięćdziesiąt chyba telefonów, bo bo sporo tematów takich telefonicznych dzisiaj się rozwinęło. Jeszcze czekam na jeden telefon o dwunastej trzydzieści. Dzisiaj odcinek, moi drodzy, zrealizowany, nakręcony, czyli to jedna z najważniejszych rzeczy, jaką tutaj w Hiszpanii miałem odhaczyć, więc odhaczyłem. Dzisiaj mam publikację kolejnego odcinka na kanał do roboty, czyli to wszystko się zazębia. Jedno kręcimy, drugie publikujemy, a co najważniejsze, trzecie planujemy, bo tych planów też jest na kolejny tydzień sporo, żeby po pierwsze <laughs> znowu nakręcić odcinek, po drugie sprawdzić odcinek, który jest teraz montowany, a po czwarte, żeby znowu opublikować coś. I tak tydzień w tydzień, tak to wygląda. Dlatego ta mobilność jest jak najbardziej ważna. Po pierwsze na telefonie, bo cały czas telefony się urywają. Po drugie z tym laptopem, żeby mieć to cały czas pod kontrolą. No łatwiej jest na większym ekranie, ten ekran ma około piętnastu cali w tym laptopie, więc to też jest fajniejsze niż sprawdzać te odcinki na telefonie, bo często montażyści mi je przesyłają i ja muszę sprawdzić no minuta po minucie, żeby zobaczyć, czy wszystko jest tak jak powinno, a jeśli nie jest jak powinno, no to wypisuję od razu wszystkie poprawki. W takim klimacie jak tutaj zdecydowanie lepiej i fajniej się pracuje.
No ja, ja chciałam powiedzieć, że się czuję jak Hiszpanka już.
Już jesteś Hiszpanką?
Już jestem, już jestem Hiszpanką. Już zaliczyłam wszystkie hiszpańskie sklepy, plaże, już znam drogi, już, już szukamy restauracji, ale mnie przekonuje najbardziej ta, co jest za Wojtkiem, bo byśmy zjedli w spokoju.
O, to super.
Skończyło się na tym, że nic tutaj nie zjedliśmy. Chłopcy jedli, jak to się czyta? Pep...
Papaju.
Papaju. No i jedzą lody.
W hiszpańskich klimatach dzisiaj gramy w minigolfa, więc zapraszamy na dołek.
Od czego zaczynamy? Macie długopis?
Od pierwszego dołka musimy się doczekać do kolejki, będzie pierwszy dołek mamy.
A możemy ominąć, czy nie? Tak nie działa.
Nie, bo wszystkie są jeden, dwa, trzy, cztery, więc...
Okej. Wczoraj dostałeś od wróżki zębuszki pieniążki, tak? I postanowiłeś wydać to na...
Na mini golfa.
<laughs> Lubisz minigolfa?
Tak, ja też.
Ty też?
Nie.
Albo chodźcie dwójkę zrobimy, a to wrócimy.
To jest życie.
Dlatego to jest życie, dlatego jutro wylatujemy, bo nie chcemy takiego życia.
Co? Nie.
Chcemy minus dwa stopnie w słońcu i pluchę i ciemno o szesnastej.
<laughs>
Tego oczekujemy.
Umówiłam się ze znajomymi, których w sumie poznałam w Alicante tutaj jakoś... O, są właśnie Basia i Remek. Idziemy! Idziecie na górę? Tak! I idziemy razem na kolację. To, co lubimy najbardziej, nie? Co tu mamy? Uuu. Dobra, dawać dalej. <laughs>
No to ci coś tam Justyna.
Proszę bardzo i tu...
No, szkoda, że ciapnął. Ja zrzucę do siebie, a sobie weźmie, żeby pani już mogła.
Znów się teleportowaliśmy, proszę bardzo. Jaka ona jest słodka, co Wiciu?
Tak.
Dostaliśmy tutaj zaproszenie na winko i ciasto i takie piękne tutaj mamy zwierzątka. A właśnie chciałam powiedzieć, że zwierzęta do Wojtka zawsze po prostu tak lgną.
Chodź tu. Bo to do dobrych ludzi po prostu.
Tak, no.
Dzieci i zwierzęta. Kończymy naszą hispa- hiszpańską historię. Zabraliśmy kanapki na drogę. Mamy pięć minut czy siedem minut do transportu na lotnisko. A samolot mamy za godzinę, więc pędzimy.
Zapomnieliśmy, że tu tak późno wstaje słońce, <laughs> więc mieliśmy budzik na szóstą trzydzieści, szóstą czterdzieści, to było ciemno. Dopiero słońce weszło o siódmej trzydzieści. No nieważne, ważne, że już jest jasno. Jak to mówią moi drodzy, no i wylądował. <laughs> Wylądowaliśmy. Co najgorsze jest w powrocie z Hiszpanii do Polski. Powrót z Hiszpanii do Polski. Chyba nie ma nic gorszego. <laughs> Oczywiście w żarcie. Pogoda jaka jest, każdy widzi za oknem, a ja w międzyczasie na tym laptopie, który Wam w dzisiejszym odcinku pokazywałem, zmontowałem ten odcinek, który już widzieliście przed chwilką. Co jeszcze dodatkowo mogę powiedzieć? Oczywiście ten laptop możecie znaleźć na stronie Komputronika. Ceny Wam tutaj nie podam, znajdziecie ją w opisie, bo ona pewnie się to zmienia w zależności od jakiejś promocji. Gdy on był mi przysyłany, była cena około ośmiu do dziewięciu tysięcy, jak jest teraz, no to śmiało zobaczycie. Snapdragon X dwanaście Core Microsoft Surface siódmej edycji. To tyle o tym laptopie. Jak się sprawował, to tak jak widzieliście na tym filmie, czyli wspaniale. Jestem mega zadowolony z tego sprzętu. Pewnie go zobaczycie jeszcze w innych jakichś tam relacjach, czy na Instagramie, czy na TikToku, czy na YouTubie, na Facebooku. Oglądajcie wszystkie te materiały. Oczywiście Tata Vlog, kanał do roboty, a laptop link w opisie. Więcej już nie będę tutaj opowiadał. Myślę, że wyciągnęliście fajne wnioski, więc jeśli szukacie takiego fajnego, mobilnego, lekkiego laptopa do pracy, czy też do surfowania po internecie, to naprawdę mocno polecam. Siema.